List otwarty obywateli kultury i jubileusz na dobre i na złe. Witajcie, zapraszam na flesz filmowy. Ludzie kultury wystosowali list otwarty, w którym komentują to, że do trzeciego etapu konkursu na członków zarządu T V P nie przeszły osobistości związane ze sztuką. Rada Nadzorcza nie dopuściła do kolejnego etapu wymienianej dotąd jako faworytki Agnieszki Odorowicz, dyrektor Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. Z konkursu odpadli również Jacek Weksler i Robert Kozak. List jest sprzeciwem wobec takiej decyzji. Podpisali się pod nim między innymi Agnieszka Holland, Paweł Pawlikowski, Maciej Englert, Grażyna Torbicka oraz Ilona Łebkowska. A w liście otwartym możemy przeczytać: Jest to namacalny efekt choroby systemu mediów publicznych. Obywatele kultury od dawna domagają się reformy i uspołecznienia mediów publicznych. Telewizja publiczna jest naszym dobrem wspólnym, finansowanym z abonamentu płaconego przez obywateli. Przecież ma wypełniać misję publiczną. Publiczną, nie partyjną. Pozostajemy w tematyce telewizyjnej, ale przenosimy się do świata serialowego. dwudziestego maja T V P dwa wyemituje jubileuszowy sześćsetny odcinek Na dobre i na złe. Co się w nim wydarzy? Wiktoria będzie miała sen. Przygoda, którą w nim przeżyje, na zawsze odmieni jej życie i sprawi, że zacznie się zastanawiać, czy wybrać Adama, czy Tomasza. Jaką decyzję podejmie? Dowiecie się oglądając nowe odcinki w T V P dwa lub na V O D kropka P L.
Love, watching your every move, trying to get close to you. Seems like I'm falling in love.
Przepraszam.
I feel heaven under my feet.
A w serwisie Onet Film z okazji zbliżającej się premiery filmu Ostatni Klaps przypominamy karierę Mai Frykowskiej. Zobaczcie, jak zmieniała się przez lata. To tyle na dzisiaj. Cześć!